Czy to wreszcie ten moment, na który wszyscy czekali? ZUS właśnie ogłosił szczegóły 13 stycznia 2014 roku emerytury na 2025 rok, ale czy seniorzy mogą być naprawdę zadowoleni? Czy kwoty będą wyższe? Czy są jakieś nowe zasady? A może kryje się w tym wszystkim coś, czego jeszcze nie ujawniono? Mickiewicz tutaj i mam dla Was naprawdę przełomowe informacje. Ale zanim przejdziemy do konkretów, odpowiedzcie mi na jedno pytanie, czy pamiętacie zeszłoroczne obietnice? Czy faktycznie się spełniły? Wiele osób czuło się rozczarowanych, ale tym razem sytuacja wygląda inaczej, albo właśnie odwrotnie. ZUS podjął decyzję, która może być dla niektórych ogromnym zaskoczeniem. Kto otrzyma świadczenie wcześniej? Kto może stracić? I co z seniorami, którzy liczą na dodatkowe wsparcie? To są pytania, na które zaraz odpowiemy, ale zanim przejdę do szczegółów, chciałbym, żebyście podzielili się swoją opinią w komentarzach, czy uważacie, że tegoroczne emerytury będą większe niż w 2024 roku? I jeszcze jedno. Czy wszyscy emeryci dostaną pieniądze w tym samym czasie, czy będą wyjątki? Niektórzy mogą mieć powody do radości, ale inni mogą być zaskoczeni. Jeśli chcecie znać całą prawdę o tym, co właśnie ogłosił ZUS, zostańcie ze mną do końca, bo to, co mam wam do przekazania, może zmienić wasze plany finansowe na cały rok. Kliknijcie subskrybuj i zostańcie na bieżąco, bo to dopiero początek ważnych wiadomości. Drodzy widzowie, czas na dokładne omówienie tego, co właśnie ogłosił ZUS. Wiemy już, że 13 stycznia 2014 roku emerytura to jedno z najbardziej wyczekiwanych świadczeń wśród seniorów w Polsce. Każdy chce wiedzieć, ile dokładnie dostanie, kiedy pieniądze trafią na konta i czy tym razem możemy liczyć na jakieś zmiany. Cóż, wygląda na to, że ZUS ma dla nas kilka niespodzianek, ale czy wszystkie są pozytywne? Zostańcie ze mną, bo rozwiejemy wszystkie wątpliwości. Zacznijmy od podstawowego pytania, ile wyniesie 13 stycznia 2014 roku emerytura w 2025 roku? Wszyscy pamiętamy, że w poprzednich latach świadczenia te były równe kwocie minimalnej emerytury. Jeśli więc w 2024 roku wynosiła ona 1780,96 zł brutto, to w 2025 roku, po waloryzacji, może być jeszcze wyższa. Ale uwaga, tutaj pojawia się coś, co może Was zainteresować. Nie wszyscy otrzymają identyczną kwotę. Dlaczego? Ponieważ rząd analizuje możliwość wprowadzenia zmian w mechanizmie wypłaty tych świadczeń. Czy to oznacza, że niektóre osoby dostaną więcej, a inne mniej? Zaraz do tego wrócimy. Ważne jest też, kiedy można się spodziewać wypłat. ZUS zwykle przekazuje 13 emeryturę w kwietniu razem ze standardową emeryturą. Ale co z 14?
W poprzednich latach rząd nie miał jednoznacznej strategii, w 2023 roku była ona wypłacana w sierpniu i wrześniu, w 2024 roku mówiło się o wcześniejszych terminach. A co w 2025 roku? Możliwe są dwie opcje, albo wypłata znów będzie wcześniejsza, albo pojawi się nowy system rozkładania płatności. To może być kluczowa informacja, bo wielu seniorów planuje swoje finanse w oparciu o te dodatkowe świadczenia. Nie możemy też zapomnieć o ważnym pytaniu, czy każdy dostanie 14 emeryturę? Tutaj sprawa jest bardziej skomplikowana, bo w poprzednich latach obowiązywał próg dochodowy. Jeśli senior miał wysoką emeryturę, to świadczenie było zmniejszane lub w ogóle nie było przyznawane. To wywołało wiele emocji, bo niektórzy emeryci czuli się poszkodowani. Czy w 2025 roku próg zostanie utrzymany? Na razie rząd nie podjął ostatecznej decyzji, ale pojawiają się głosy, że system może zostać zmieniony. Co to oznacza? Możliwe, że zamiast sztywnego progu dochodowego pojawi się mechanizm procentowego zmniejszania świadczenia. Brzmi skomplikowanie? Już tłumaczę. Załóżmy, że ktoś ma emeryturę przekraczającą 5000 zł. W poprzednich latach, jeśli jego dochód przekroczył określony limit, 14 emerytura była obcinana lub całkowicie znikała. Teraz rząd rozważa, czy nie wprowadzić stopniowego zmniejszania tej kwoty, na przykład o 10% za każde 100 zł przekroczenia limitu. To mogłoby sprawić, że więcej osób otrzyma przynajmniej część tego świadczenia. Czy tak się stanie? Tego dowiemy się w kolejnych miesiącach, ale na pewno warto śledzić temat. Kolejne pytanie, które często się pojawia, czy możliwe są dodatkowe świadczenia dla emerytów w 2025 roku? Politycy lubią obiecywać, ale czy faktycznie coś zostanie zrealizowane? W ostatnich tygodniach pojawiły się doniesienia, że rząd może rozważać wprowadzenie jednorazowego dodatku inflacyjnego. To świadczenie miałoby pomóc seniorom w pokryciu rosnących kosztów życia. Wszyscy wiemy, że ceny w sklepach wciąż rosną, a rachunki za prąd czy gaz nie należą do niskich. Czy ten dodatek rzeczywiście zostanie wprowadzony? Obecnie nie ma jeszcze oficjalnych decyzji, ale niektóre źródła podają, że trwają rozmowy na ten temat. Nie możemy też zapominać o waloryzacji emerytur. Każdy rok przynosi podwyżki, ale czy w 2025 seniorzy mogą liczyć na rekordową podwyżkę? Ekonomiści przewidują, że wskaźnik waloryzacji może być wysoki, jeśli inflacja utrzyma się na wysokim poziomie. To oznacza, że podstawowa emerytura może wzrosnąć o nawet kilkaset złotych. Czy tak się stanie? Jeszcze za wcześnie, by to potwierdzić, ale warto obserwować sytuację. Pojawia się też pytanie, czy emeryci mogą spodziewać się jakichś nowych ulg podatkowych? Wiemy już, że niektóre świadczenia są zwolnione z podatku, ale czy rząd planuje coś więcej? Pojawiły się propozycje, by zwiększyć kwotę wolną od podatku dla seniorów albo wprowadzić nowe ulgi, na przykład na leki czy usługi zdrowotne. Czy te pomysły wejdą w życie?
Wszystko zależy od przyszłych decyzji politycznych, ale jedno jest pewne, temat ten jest na tapecie i może być kluczowy dla wielu osób. I na koniec jeszcze jedno ważne pytanie, czy zasady przyznawania emerytur mogą się zmienić? Rząd rozważa różne opcje reformy systemu emerytalnego. Możliwe jest na przykład wprowadzenie zmian w sposobie naliczania świadczeń albo nowych regulacji dotyczących wieku emerytalnego. Co to oznacza dla obecnych emerytów? Prawdopodobnie nic się nie zmieni natychmiast, ale warto mieć świadomość, że temat ten jest analizowany. Podsumowując, w 2025 roku czeka nas kilka ważnych zmian. 13 stycznia 2014 roku emerytura prawdopodobnie zostanie utrzymana, ale szczegóły mogą się różnić od poprzednich lat. Możemy spodziewać się waloryzacji, być może nowych ulg, a także ewentualnych jednorazowych dodatków. Kluczowe pytanie brzmi, czy wszystkie te zmiany rzeczywiście poprawią sytuację seniorów? Odpowiedź poznamy w nadchodzących miesiącach. A teraz dajcie mi znać w komentarzach, czy uważacie, że emeryci powinni dostać jeszcze większe wsparcie w 2025 roku? Koniecznie kliknijcie w subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji. Wielu emerytów zastanawia się również, czy rząd wprowadzi jakieś nowe świadczenia specjalne? W przeszłości mieliśmy już dodatki osłonowe czy jednorazowe wsparcie w związku z inflacją. Czy w 2025 roku możemy spodziewać się podobnych rozwiązań? Eksperci twierdzą, że wciąż trwa analiza budżetu i możliwości wprowadzenia kolejnych dopłat. Pytanie jednak, czy rząd będzie miał na to wystarczające środki? To prowadzi nas do kolejnego kluczowego tematu, czy system emerytalny w Polsce jest stabilny? Wiele osób martwi się, że w przyszłości może zabraknąć pieniędzy na wypłaty emerytur. ZUS zapewnia, że system jest bezpieczny, ale niektórzy ekonomiści sugerują, że konieczne będą reformy. Czy w 2025 roku pojawią się jakieś zmiany w sposobie naliczania emerytur? Tego jeszcze nie wiemy, ale rząd analizuje różne scenariusze. Kolejna kwestia, która budzi ogromne zainteresowanie, to czy można liczyć na większe wsparcie dla najstarszych emerytów. Często osoby po 80 roku życia mają wyższe wydatki na leki, opiekę zdrowotną i codzienne utrzymanie. W niektórych krajach wprowadzono specjalne dodatki dla seniorów powyżej określonego wieku. Czy w Polsce też się to pojawi? Na razie brak konkretów, ale nie jest to wykluczone. Nie możemy też zapominać o ważnej sprawie, która dotyka wielu emerytów, czy można spodziewać się lepszej opieki zdrowotnej w 2025 roku? Długie kolejki do lekarzy, brak dostępnych specjalistów i wysokie ceny leków to codzienność wielu seniorów. Czy rząd planuje reformę w tej kwestii? Na ten moment trwają rozmowy o zwiększeniu nakładów na służbę zdrowia, ale czy faktycznie przyniesie to ulgę dla emerytów? Odpowiedź na to pytanie poznamy w kolejnych miesiącach. Dla wielu seniorów kluczową kwestią jest też, czy emerytury w przyszłości będą w pełni chronione przed inflacją. Obecny system waloryzacji zapewnia pewną ochronę, ale nie zawsze nadąża za realnymi wzrostami cen.
W 2024 roku waloryzacja była na poziomie około 12%, ale czy w 2025 roku będzie wyższa? To zależy od danych gospodarczych i poziomu inflacji. Jeśli inflacja spadnie, waloryzacja może być niższa, a to oznacza, że realne dochody seniorów mogą nie wzrosnąć tak, jakby tego oczekiwali. Kolejna ważna sprawa, o której warto wspomnieć, to czy seniorzy mogą liczyć na nowe programy wsparcia mieszkaniowego. Wiele osób starszych boryka się z wysokimi kosztami utrzymania mieszkań, szczególnie jeśli chodzi o opłaty za media. Pojawiły się propozycje wprowadzenia dodatkowych ulg dla emerytów na czynsz czy rachunki za prąd i gazowa. Czy rząd się na to zdecyduje? Na razie nie ma jasnych deklaracji, ale temat jest coraz częściej poruszany. Co więcej, pojawiają się również pytania o możliwość dorabiania do emerytury bez ograniczeń. W tej chwili osoby, które przeszły na wcześniejszą emeryturę, muszą uważać, by nie przekroczyć limitów dochodów, bo mogą stracić część świadczenia. Czy te limity zostaną zniesione? Jest na to szansa, ale decyzja w tej sprawie jeszcze nie zapadła. A teraz pytanie do Was, co sądzicie o tych zmianach? Czy rząd powinien wprowadzić jeszcze większe wsparcie dla seniorów? Dajcie mi znać w komentarzach, a jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi informacjami, kliknijcie w subskrybuj i zostawcie łapkę w górę.